Things come and go. This world is thrown. All that I know, the unknown now. To me, you flying shadows,
Witam serdecznie wszystkich na kanale Hypercube Team. Dzisiaj oprócz Szymona jest ze mną gość specjalny, przedstawienie w kolejności alfabetycznej, więc witam Ciebie, Punciek Bun,
Elo.
i witam Szymona.
Siema.
Dzisiaj mamy do zrobienia pole numer 19. No, zapraszam za mną. W poprzednim epizodzie skończyliśmy na tym, że skosiliśmy pole i zrobiliśmy na nim ciuki. A teraz to tak, Miki weźmie ciągnik może z przyczepą, ten zielony.
Ja mogę wziąć fara.
Okej.
Dobra, ty weźmiesz fara, no to tam już far jest na miejscu.
No wiem.
Start engine. How?
Y? Chyba.
Dwa razy Y.
Tak.
A, okej.
Miki nie jest typowo chłopem leśnym, ale przybył.
Już teraz gram po raz pierwszy od kilku miesięcy.
Poczekać tutaj?
Możesz już zacząć.
Dobra.
Dobra, to jak ja mogę pomóc? Czy na razie nic nie trzeba?
Na razie nic.
Na razie możesz w sumie pojechać po ciągnik z prasą. Czekaj, to...
O no.
Albo możesz zacząć kosić kombajnem, a ja pojadę po ciągnik z prasą.
No dobra.
No to chyba będzie kombajnem łatwiej.
Dobra, pod jedynką masz prędkość do koszenia, no i jedziesz.
Nie wiem.
To jest, żadna filozofia to nie jest.
Mhm. Jasne.
Albo pod dwójką jest szybciej.
A, no bo pod dwójką chyba też się kosi.
Czekaj.
Czekaj, ciągnik. Może wezmę Hatsa, bo jeszcze nim nie pracowaliśmy.
Ile ty masz miejsca, Mikołaj?
Ile jeszcze mi zostało?
No.
Jeszcze mam z 43, co mi zostało, mam 57 w tej chwili.
Serio?
Tak.
Kurde.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Szymon, chcesz się zamienić? Teraz ja pojeżdżę kombajnem.
Dobra.
Żniwa jęczmienne. Można by przy okazji sprawdzić, gdzie jest jęczmień dobrze płacony.
Ja sprawdzę.
W porcie najwięcej.
W porcie. O kurde, faktycznie.
Będzie dymania dużo.
7000 za...
Za rzepak chyba?
Ja... Za rzepak. No.
Jak ja na tym testowym save'ie, to mi wyszło chyba tam 9000 nawet.
O kurde.
9400 było.
7600. Jest tu 8000 w inny. To jest inny.
In?
No.
Czekaj, ceny. O, telefonie.
A to nie jest ten? Browar?
Nie ma browarów w 13.
A na tej mapie jak nie ma?
To chyba młyn jest.
A tam na dole? Koło silosów?
Młyn jest 7400. To jest to.
Jak nie ma. Czekaj.
Młyn jest 7400, pałac załadunkowy 7600.
A inny? Co to jest?
No nie wiem właśnie ile tam kosztuje ten rzepak.
8600.
To jest gospoda.
O właśnie, gospoda. Ja na to zawsze mówiłem browar z przyzwyczajenia tam z 11 i dziewiątki.
Można by rzepak w sumie zasiać na start, żeby jakiś zastrzyk gotówki mieć duży.
No.
Jeszcze trzeba rozładować do ojca. Szymon, weź kombajn.
Dobra.
Już 90%.
Ja też.
To mogę to ten?
Mhm. Pod O.
Rurka.
O.
Już powinienem zatrzymać dla ciebie?
Nie, nie trzeba.
Okej.
Możesz podjechać.
No ale zobacz, odbieram.
A.
Dobra.
Jest tak gęsto tej słomy, tego siana jest.
Teraz tu pod...
Znaczy słomy, Jezu. Chciałem dobrze powiedzieć, źle powiedziałem.
Jeszcze wysyp.
Tutaj jeszcze jest omijak, Szymon.
A!
Miałeś go poprawić.
A to już ja to zrobię.
O, nie zauważyłem.
Na tym skończymy nasze zmagania w tym epizodzie. Pole dokończymy w następnym. Do zobaczenia.